Witajcie, drodzy kochani. W poprzednich programach mówiłem o wodzie i o różnych y, substancjach, które są w wodzie też i mówiliśmy o wodzie, która jest dobra, która jest zła. Dzisiaj też wracam do wody, ponieważ jest wiele zapytań w tym temacie. E, osoby piszą, pytają, e, jak z tą wodą, e, gdzie mam kupować wodę, którą mar- markę wody mam kupować. Także, drodzy kochani, e, woda Kangen, która jest strukturyzowana, która pochodzi z, z takiej specjalnej maszyny, która jest z Japonii, która można, tak, można, można taką sobie maszynę zakupić. A ja tutaj mam dojście do osoby, która takie maszyny właśnie sprzedaje. E, Ta woda Kangen, drodzy kochani, jest strukturyzowana i ją można nastawić na, na różne opcje, w zależności od schorzenia, czy mamy problemy ze skórą, czy mamy problemy z infekcją jelitową, czy mamy, infekcję, mamy wrzody na żołądku, no to można odpowiednio nastawić sobie taką maszynę i można leczyć różne schorzenia, właśnie uzyskując antyoksydanty z takiej maszyny, to właśnie tą wodę strukturyzowaną. Ja już mówiłem wcześniej, drodzy kochani, żeby pić wodę z gór. Dlaczego pić wodę z gór? Ponieważ ona ma ten ładunek elektryczny, który jest dla nas bardzo zdrowy. I nie tylko ten ładunek elektryczny, ale ma pranę, jest to woda świeża, nie jest to woda w butelce, która stoi rok w markecie. Ta woda, która jest na, najlepiej ze źródełka górskiego, to jest woda najlepsza, jaką możecie po prostu uzyskać po to, żeby być zdrowym. Taką wodę możecie uzyskać w górach w Polsce, która, woda, która wytryska bezpośrednio z gór. Nabieracie taką wodę do odpowiednich zbiorników. Tutaj właśnie mam znajomego, który kupił metalowe zbiorniki, takie, które służyły wcześniej do ładowania, do przewożenia piwa. On to po prostu sobie uzyskał i ma takie zbiorniki metalowe ze stali nierdzewnej i on po prostu trzyma wodę w, w takich zbiornikach, ale można też mieć zbiorniki, które są wykonane z gliny. Tutaj na południu Hiszpanii są takie dzbany właśnie z gliny, gdzie ta, nawet nie, ta, niedrogo kupić i przechowywać taką wodę właśnie w dzbanach z gliny. E, raczej, jeżeli możecie e, nie używać plastikowych bidonów, e, plastikowych depozytów na wodę, to tym lepiej dla Was. Ta woda będzie miała lepszą jakość, lepsze jony, te minusowe, które są dobre dla nas. <clears throat> Jeżeli jest właśnie przechowywana w tych metalowych pojemnikach albo w glinianych naczyniach. Tak jak to robili ludzie w Grecji, w starożytnej Grecji, przechowywali właśnie wodę w dzbanach glinianych. Tutaj w Hiszpanii również istnieją takie wielkie dzbany, gdzie przechowywano na przykład wino, czy jakikolwiek płyn, olej do, z oliwek, czy jakikolwiek inny płyn właśnie w takich dzbanach, które były wykonane z gliny. Także, drodzy kochani, jak najbardziej stosować wodę ze źródeł, jak najbardziej stosować wodę górską.
Mogą być też studnie, które są wykonane w, w dobry sposób i możecie czerpać wodę ze studni, tam gdzie macie wasze gospodarstwo bezpośrednio, lub przepuszczając taką wodę przez odpowiednie również filtry. Jeżeli ktoś ma możliwość zakupu takiego filtra, osmoza na przykład, yy, przepuszcza tą wodę przez filtr osmozy, no to w ten czas ma tą wodę yy, ba- bardzo czystą, bardzo dobrej jakości. E, tutaj na Teneryfie jest woda wulkaniczna, e, większość ludzi kupuje wodę w butelkach e, lub ludzie instalują sobie właśnie e, tą maszynę do wody Kangen, do wody strukturyzowanej. Oczywiście taka maszyna odpowiednio kosztuje również, ale to jest najlepsza opcja, drodzy kochani, żeby taką maszynę Kangen po prostu do antyoksydantów sobie zainstalować w waszym mieszkaniu, w waszej kuchni. Wówczas możecie poprawić sobie wasze zdrowie, ponieważ taka woda strukturyzowana działa bardzo dobrze na wasze zdrowie i powoduje lepsze samopoczucie, powoduje lepszy humor, możecie być bardzo pozytywnie nastawieni do życia, możecie śpiewać, możecie wam się po prostu odkwasi wa, wa, wasz organizm, właśnie ta woda strukturyzowana, która jest wodą Kangen. Ona spowoduje u was, drodzy kochani, odkwaszenie waszego organizmu, wyrzucenie niepotrzebnych substancji, które gdzieś zalegają na nerkach. Bardzo dobra jest na nerki, przede wszystkim na leczenie nerek, schorzeń takich wrzodowych, schorzeń skóry. Jest opcja również na infekcje skórne dwa przecinek pięć. Jest opcja na wewnętrzne schorzenia organizmu, czyli na przykład problemy z żołądkiem, problemy z jelitami, to jest dziewięć przecinek pięć, jak również można stosować ósemkę, ja stosuję dziewięć przecinek pięć. Także Bobisów ma ta woda tak wysoką energię, także drodzy kochani, jak najbardziej polecam Wam stosowanie właśnie wody strukturyzowanej, właśnie z tej japońskiej firmy, firmy to, co produkuje wodę Kangen. Gdziekolwiek, czy jesteście w Polsce, czy jesteście na Teneryfie, bo to jest bardzo wygodne, ta woda ma takie jakości, jakby wypływała prosto z gór. Jest tak zrobiona maszyna po prostu, że ta woda ma takie jakości energetyczne, elektryczne, jakby wypływała prosto z gór. I to właśnie to jest mój przekaz dla Was, byście używali tej właśnie wody, która jest zdrowa dla Was, wody ze studni, wody ze źródła, która nie ma domieszek różnego rodzaju świństw. I jeżeli chcecie na przykład w Katowicach, w Warszawie, we Wrocławiu, w Gdańsku, w Poznaniu, jeżeli chcecie sobie sprawdzić, czy wasza woda jest rzeczywiście taka czyściutka, jak to mówią, zapewniają was tam różne osoby, które są wokół was, to weźcie sobie, nalejcie do szklanki wody, podłóżcie magnes, zwykły magnes pod szklankę i po jakimś czasie zobaczycie czarny osad, który po prostu będzie w tym miejscu, gdzie jest właśnie ten magnes i będzie zdradzał właściwości magnetyczne. To jest, drodzy kochani, taka wskazówka, żebyście otworzyli oczy, żebyście widzieli, co dokładnie jest w waszej wodzie pitnej.
I byście mogli po prostu z tego wyciągnąć odpowiednie wnioski. I ja dodam Wam, że to, co mówiłem w poprzednich programach, czyli woda ze źródeł, woda ze studni, to jest właściwa droga, byście byli na, tak naprawdę zdrowi. Jeżeli nie będziecie tych wskazówek słuchać, to już jest po prostu wasza odpowiedzialność i to jest wasze zdrowie wchodzi w grę w tym momencie. Także ja chciałbym Wam po prostu pomóc, dać właściwe wskazówki, żebyście mieli to zdrowie względnie dobre. I właśnie proponuję Wam tą maszynę do antyoksydantów. Jeżeli będzie osoba zainteresowana, może do mnie napisać na WhatsAppa, S M S a i w ten czas się z taką osobą skontaktuję. Jeszcze raz Was, drodzy kochani, zapraszam na link pod YouTube'em, gdzie będzie można zakupić aronit mineralny bardzo zdrowy, odpromiennik na dom, osobisty i do kieszeni, jak również chipy na komórkę. Pozdrawiam Was serdecznie z gór tutaj, z naszych Wysp Kanaryjskich i do widzenia.